Retro konsole z Chin to temat, który, jak wielu z Was dostrzega, stał się lekkim wiatrem w żagle, jeśli chodzi o ten kanał. Przewinęło się już tutaj kilka modeli, jedne posiadające szereg opcji, inne z kolei tylko sięgając po portfel nieświadomego odbiorcy, nadając znajomo brzmiącą nazwę do popularnych innych modeli. Fakt jest jednak taki, że jeśli nie śledzisz tego rynku lub nie obserwujesz doniesień w internecie na temat nowych konsol z Chin, to bardzo łatwo się w tym pogubić. Zresztą klasyczny użytkownik potrzebował będzie góra jednej sztuki, często takiej, która nie będzie musiała mieć opcji rozbudowy o custom firmware, szeregu obsługiwanych systemów i możliwości ustawień. I może dla takiego odbiorcy są potrzebne takie sprzęty jak ten, który dzisiaj omówię. A może to zwyczajny skok na kasę i totalny bubel, którym nie warto się interesować. Cześć, ja jestem Gramodrana, a to X6. Zacznijmy od pudełka. To dość estetyczny karton, który informuje nas o sprzęcie w dość szczery sposób. Ekran o rozdzielczości 640 x 480, dwie gałki analogowe, wsparcie dla kart SD i wyjście AV po cinchach dołączonych do zestawu. Z tyłu to z kolei specyfikacja urządzenia. Na uwagę zasługuje fakt, że nikt nie próbuje nas oszukać, jak w przypadku pierwszego wypustu choćby DR35S+. Mamy tu bowiem informację o procesorze ATJ2273S, informacje o wsparciu dla SNES-a, Game Boy Advance, Game Boya, NES-a, Mega Drive, MAME, a także CPS. No dobra, otwieramy pudło, a tam już klasycznie plastikowa wanienka z samą konsolą w woreczku, a tuż pod nią instrukcja, kabel do ładowania, kabel do podłączenia do telewizora, no i zajmijmy się samą konsolą. Ta na pierwszy rzut oka, a raczej ręki, wydaje się być niesamowicie lekka. Lżejsza nawet od modeli takich jak SF2000 czy GB300. A to akurat mocno na plus, bo jak mówi sam producent i akurat ciężko się tu nie zgodzić, to sama konsola wytrzymuje na baterii do 6 godzin. Tak więc jeśli podejmiesz próbę grania przez tyle czasu, to dobrze, by twoje dłonie nie zesztywniały od ciężaru sprzętu. Front konsoli to dwie analogowe gałki tuż pod ekranem. W dotyku to raczej bliżej nim do tych z SF2000, aniżeli R36S. Muszę jednak przyznać, że spodziewałem się czegoś gorszego. Niestety o ile gałki są ok, tak to co pod nimi, czyli D-pad i przyciski akcji, mogą nie przypaść każdemu do gustu. Mi sam D-pad niestety nie bardzo podpasował. Wszystko za sprawą dość dziwnego kształtu, powodującego zjeżdżanie palca i nieco dziwne, mniej precyzyjne działanie niż analoga. Z kolei przyciski to trochę skittlesy przyklejone do obudowy. Samo odbicie jest całkiem przyjemne, ale ich wielkość i osadzenie może nieco utrudnić grę dla ludzi z większymi dłońmi. To niestety nie jest koniec dziwnych decyzji. We wszystkich, nazwijmy to gameboyowatych konstrukcjach, włącznik mamy po prawej, z kolei ustawienia głośności po lewej stronie. Tu dziwnym trafem jest odwrotnie, co powodowało, że często chcąc przyciszyć sprzęt, głośnik mono przy maksymalnej głośności nie jest zbyt przyjemny, Wyłączałem konsolę lub ją restartowałem. Tył sprzętu to z kolei L i R. I to akurat dobrze, bo twórcy zdecydowali się na pozostawienie tylko tych dwóch przycisków. Nie ma sensu ładować czterech, bo zwyczajnie wszystkie obsługiwane systemy nie miałyby dla nich wsparcia. To co na plus, to sam OS odpala się bardzo szybko. Już po chwili konsola jest gotowa do zabawy. Główne menu pozwala nam na granie, oglądanie zdjęć czy wideo, czytanie e-booków, przeglądanie plików. Co ciekawe, dla tej opcji mamy logo Internet Explorer, narzędzia, w których mamy kalkulator, kalendarz, a nawet coś, co bardzo mnie zaskoczyło, dyktafon. No i ostatnie ustawienie, gdzie zmienimy język, ustawienia podświetlenia, odpalimy złącze AV, wyłączymy efekty dźwiękowe w menu, co akurat radzę zrobić, czy sformatujemy kartę. Trzeba przyznać, że nie jest najgorzej, o ile nie jesteś wymagającym użytkownikiem. No i samo menu, o ile szybko się wgrywa, to jest responsywnym potworem i reaguje z niezłym opóźnieniem. Przejdźmy jednak do tego, co każdego interesuje, czyli gry. Na samej karcie dostarczono stos ROMów do każdego systemu. Trzeba jednak zaznaczyć, że o ile nazwy emulowanych konsol są jasne, tak ich ikonki to trochę loteria i nijak nie ma się to z odpowiednikami sprzętu, jaki reprezentują. Brakuje mi też wyszukiwarki, a ponad 2000 ROMów z NES-a i wyszukiwanie jednego po drugim to dosłowny obłęd, który mam wrażenie niezbyt niepokoił twórców X6. Jak działają same gry i przede wszystkim jak wyglądają? Z pewnością wyglądają lepiej niż na GB300, który jest nieco tańszym odpowiednikiem z mimo wszystko lepszym softem. Gry generalnie w większości działają tutaj ok, przynajmniej testując te, które zostały dołączone do konsoli. Tuż po wybraniu tego tytułu, który nas interesuje, pojawi się początkowe menu do wczytania save'a, ustawień, gdzie możemy remapować przyciski i tym podobne. Generalnie możemy zawsze wrócić do tego menu po kliknięciu w przycisk pod tą nazwą na froncie naszej konsoli. Akurat te mapowanie przycisków tu się przyda, ponieważ wiele z tych emulatorów ma ustawione przyciski od czapy, więc dobrze, że ktoś pozwolił to zmienić. Ale generalnie jak już przymkniesz oczy na te mankamenty i ustawisz to wszystko pod siebie, to wcale nie jest tak źle. Oczywiście pod pewnymi warunkami, o których opowiem za moment. Nim jednak opowiem o tych warunkach, to opowiem, czym jest ten mityczny drugi analog i do czego służy, skoro nie odpalimy tu nawet gier z PlayStation. No więc jak w wielu tanich konstrukcjach do 100-120 zł, drugi analog pełni tu funkcję przycisków akcji. Jeśli więc na przykład będziesz zmęczony wciskaniem małych dla Ciebie przycisków, to możesz robić to wszystko drugim analogiem. No niby pomysłowe, ale wątpię, że ktoś chciałby tak grać. Nie po to tylu zebrałem was na tym kanale, by wciskać komuś ciemnotę. To nie jest sprzęt dla kogoś, kto będzie umiał ogarnąć sobie custom firmware, kto chciałby pograć w gry z PlayStation czy PSP, Albo miałby porzucić granie w gry mobilne na poczet nadrabiania retro zaległości. To sprzęt plug and play dla tych, którzy potrzebują prostego gadżetu do starych gierek, chcą wrócić do Kontry, Super Mario czy Sonika bez zbędnego grzebania w ustawieniach i przebijania się przez oprogramowanie. Dla tych, którzy nie potrzebują Bóg wie czego i wyrwą ten sprzęt w rozsądnych pieniądzach za maks 100 zł. Dla dzieciaków jako pewne wprowadzenie w świat retro gamingu. To ma być zabawka, której nie będzie szkoda w razie uszkodzenia. Finalnie sprzęt, który może być pewnym reprezentantem tego drugiego gatunku handheldów na rynku. I tak, ja wiem, że za kilka złotych więcej można już ogarnąć lepszą konsolę od omawianej, ale widzę też opinie na AliExpress zadowolonych klientów, które pozwalają mi dostrzegać zapotrzebowanie również na te proste konstrukcje. Czy sam osobiście kupiłbym ten sprzęt? No, sobie na pewno nie. Ale jeżeli szedłbym do rodziny na urodziny sześcioletniego Maćka, to nie wahałbym się dać mu takiej zabawki. Sam kiedyś dostałem Pegasusa na urodziny w podobnym wieku i ten, jak łatwo się domyślić, nie przetrwał próby czasu i mojego dzieciństwa, ale na zawsze ukształtował pasję, która prowadzi mnie przez życie. Kiedy wydawać by się mogło, że pod koniec 2024 roku nie spotka cię nic rozczarowującego ze strony chińskich konsol, XGB35 postanawia krzyknąć, że zapomniałeś o jego istnieniu. Pytanie tylko, czy zapomnienie nie było celowe. Witajcie, ja jestem Gramodrana, a to XGB35. Pudełko, o ile z twardego kartonu, to raczej graficznie wykorzystanie jakiegoś GFX packa pod hasłem Gaming 2010, informując nas przy tym, że pełnoprawne USB daje możliwość podpięcia kontrolera. Tego jednak nie sprawdzę, ponieważ takowego nie mam pod ręką. Z kolei tył to tabelka ze specyfikacją, choć wątpię, że 2 GB DDR3 są tutaj prawdą. No dobra, a co w pudełku? Nasza konsola, o czym za moment, słuchawki za 5 zł, które już udało mi się ulokować w koszu na elektrośmieci i uwaga, kabel zakończony mikro USB. Tak, tym, którym łączyliście swoje PSP czy dawne aparaty. Ostro retro się zapowiada, co? No więc sam sprzęt kryje w sobie wiele dziwnych decyzji. XGB z pewnością nie może się pochwalić pięknym designem. Niezrozumiałe dla mnie przesunięcie ramki ekranu, ogromne wręcz przyciski plus i minus do sterowania głośnością, która nawet nie działa tak jak trzeba, analogii, o których powiem za moment, i przyciski akcji D-pad, Start Select, a także te z tyłu L1, L2, R1 i R2. Sama konsola, mimo słabej jakości plastiku i ogólnej lekkości, przyznać trzeba, że jest dość konkretną bryłą, nie skrzypiącą pod palcami. O ile D-pad i przyciski akcji, pomijając już fakt nieco mikroskopijnej wielkości względem swoich konkurentów, to wszystko jest tutaj ok, no poza analogami.
Te to jakieś nieporozumienie. Tu nie ma mowy o jakimś efekcie hala, co najwyżej efekcie Heńka pod sklepem po 5 piwach, który usilnie chce nam udowodnić, że trzyma się na nogach. Tu serio trochę tak jest. Te analogi są tak sztywne i tak niewygodne, że po 5 minutach z nimi nie mam totalnie przyjemności sięgać do nich palcem przez kolejne sesje z tym sprzętem. No dobra, ale może samo wnętrze będzie lepsze. Odpalam więc konsolę, pomijam fakt, że ekran miał być IPS-owy, a generalnie to mówimy tu raczej o jakości niewiele lepszej od poczciwego Game Boya Advance SP. Sam system to z kolei coś, czego się spodziewałem. Mamy tu bowiem OS do złudzenia przypominający ten z omawianej wcześniej konsoli X6, z tym, że na sterydach. No bo teraz odpalimy tu też PlayStation. Ale nie ma się co cieszyć, bo słowo odpalimy dotyczy tylko kilku gier wgranych na konsolę. Odpalasz Tekkena i nic. Inny tytuł i też nic. A jak już się włączy, to wszystko jest dość wolne, a z pewnością nie działające z pełną prędkością. No bo pamiętacie, 2 GB RAMu. No nie ma o tym mowy i nic z tym nie zrobisz. Arcade dostępne w emulatorach spowalnia dosłownie gry pokroju Metal Slug, Hook czy Captain Commando. Do czego więc się to nadaje? Nie wiem, o co tu chodzi, co prawda mamy możliwość odpalenia 9 różnych sprzętów do grania od PlayStation 1 po NES-a, ale zabrakło SNES-a czy choćby Sega Master System. No ale mamy za to przeglądarkę zdjęć, e-booków, dyktafon czy kalkulator, bo tego przecież chcemy od tanich konsol z Chin, co nie? Można mnie nazwać hipokrytą, stwierdziłem wszak w materiale o X6, że tamten sprzęt znajdzie swoich użytkowników. Jednak XGB35 jest zwyczajnie marną kopią, o pseudo lepszych możliwościach. A jeszcze jak sprawdziłem cenę $35, to złapałem się za głowę. To obudowa, która wygląda jak wydrukowana na drukarce 3D, beznadziejny ekran, przyciski, na których nie da się grać dłużej niż 5 minut. I wiecie, ja nie miałbym nic przeciwko istnieniu takiego sprzętu, każdy kupuje co chce, ale znam przykłady choćby na Xie, gdzie ludzie zajawieni tym, co wrzucam na profil, postanawiają zacząć swoją przygodę, kupując niestety taki albo inny tani model. O ile wciąż uważam, że budżetowy X6 to nie są wtopione pieniądze nawet mimo ceny podobnej do R36S na promocji, tak omawiany XGB35 jest tym, czego bym nie dał nikomu nawet do położenia na tym kawy. Nie ma tygodnia, by chiński przemysł technologiczny na AliExpress nie wypuszczał na światło dzienne nowego kawałka plastiku, w każdej możliwej cenie. Niekiedy zastanawiamy się, dlaczego jest tak tanio, innym razem patrzymy ze zdumieniem, skąd wzięła się kwota podczas płatności. Witajcie, ja jestem Gramodrana, a to najgorsza chińska konsola, z jaką miałem do czynienia. Karton jak karton. Mam wrażenie, że miałem już z podobnym designem do czynienia podczas testowania jednego z chińskich sticków z grami wpinanymi pod telewizor. Nie ma tu jednak mowy o tej samej firmie, to raczej jakiś darmowy mock-up opakowania, który ma uatrakcyjniać sprzęt w oczach odbiorcy. Prawda jest jednak taka, żeby uatrakcyjnić cokolwiek, to twórcy tego sprzętu powinni pakować tę konsolę w kilka banknotów 100 złotowych i talodem na leczenie nieprzemyślanych zakupów.
Opis z kartonu łamanym angielskim informuje o ponad 500 grach, ekranie wysokiej jakości i uwaga, wyjściu telewizyjnym. Nie licz jednak na jakiś port HDMI, dostajesz do rąk własny kabel AV, który możesz sobie wpiąć tuż za odtwarzaczem VHS swojego kineskopowego telewizora, który z pewnością jest tym głównym odbiornikiem w salonie. No a skoro już jesteśmy przy tym, co w kartonie. Kabel micro USB do ładowania naszego sprzętu. Plusem jest bateria BL5C, znana z telefonów Nokia. Przy takim ekranie i mocy samego sprzętu powinna wystarczyć na solidne godziny zabawy. I to w sumie tyle z zalet. Serio. Sama konsola znajduje się w klasycznej, taniej plastikowej wanience. Po wyjęciu z pudła nie prezentuje nic, co mógłbyś określić mianem fajnie przemyślanej konstrukcji. No może poza samym uchwytem, będącym praktycznie padem od PlayStation z doczepianym ekranem. Brzmi dobrze, ja wiem, ale nie rozpędzajcie się zbytnio. Sam plastik urządzenia jest do bólu tani, wykończenie tragiczne, a ekran podczas użytkowania przyciąga na swoją stronę całe urządzenie, trochę jakbyś trzymał w rękach lekką lalkę, ale to Monster High z przerośniętą głową pełną ołowiu. O ile kształt to odlew pada od PlayStation, tak nie uświadczysz tu analogów. W ich miejscu znajdują się głośniki, głośne jak diabli i sterowane są nie małym pokrętłem, jak to zwykle ma miejsce w takich konstrukcjach, a przyciskiem pomiędzy Start i Select, tak więc biada temu, kto w środku nocy będzie szybko szukał przełącznika, by nie pobudzić wszystkich. Przejdźmy jednak do tego, jak się gra na tym cudzie technologii Anno Domini 2025. O ile D-pad nie jest zły, tak przyciski są powrotem do nostalgii, ale tej rynkowej, gdzie wracałeś z kolejnym klonem z Chin NES-a, a pady rozwalały się po tygodniu. Tu podejrzewam, że sprzęt wytrzyma sporo dłużej, pod warunkiem, że nie będziesz zbyt mocno na tym grał. No dobra, ale w co będziesz grał? 520 gier to przecież nie w kij dmuchał, prawda? Wszak mówimy tu o takich produkcjach jak Street Fighter 20, Angry Bird, ale to nie wszystko. Jest też Contra, Super Contra 2, kilka mniej znanych konstrukcji od Konami, gdzie dziwnie nie jestem w stanie nawet odpalić tych produkcji, bo nie reagują na start czy select. Znalazła się tutaj też moja ulubiona Contra Force, Super Mario, którego wam nie pokażę, albo w sumie pokażę, bo Nintendo ostatnio kosi ludziom materiały jak szalony żniwiarz. Generalnie produkcji Wielkiego N znajdziecie tu kilka, ale to tylko miód w całym tym kiepskim zestawie. 520 gier, gdzie nie dotarłem nawet do końca listy. I uwierzcie mi, nie jest to spowodowane moim recenzenckim olewactwem. Chińskie konsole to trochę to, w czym czuję się dobrze. Ba, jestem nawet zwolennikiem słynnej konsoli Sub, którą można ogarnąć za 10 zł na AliExpress. Bo tak, wiesz, w tej cenie nie możesz spodziewać się niczego wybitnego. Tu mówimy o kwocie od 35 do nawet 50 zł. Rozumiecie? Kupujesz coś takiego, gdzie za rogiem czeka GB300 czy SF200, a przy lekkiej dopłacie otrzymacie coś nieporównywalnie lepszego. Jeśli jeszcze masz wątpliwości, czy ten sprzęt jest warty czegokolwiek, to śpieszę z wyjaśnieniem. To totalne dziadostwo, nie warte odlewu plastiku i płytki scalonej wykorzystanej do produkcji tego czegoś. Powiedziałbym, że żerowanie na nostalgii, ale to raczej żerowanie na nadmorskich miejscowościach, gdzie z pewnością znajdziecie tego handhelda na bazarach badziewia.
I pewnie ktoś rzucił się na nic nie warty sprzęt z Lidla, inny handheld sprzedawany w Action za 50-60 zł. I wiecie co? I jak ktoś chce, to niech to kupuje. Nie mówcie tylko, że was nie ostrzegałem. Tymczasem mówił dla was Gramodrana. Cześć!